Tyle razy myślałem, że to koniec, wiesz? Zacieram dłonie, pada śnieg, zaciskam dłonie w pięści. Ta iskra płonie gdzieś, jeszcze trzeba jeść, wiem, że ten na drzewach śnieg jest tak samo zimny jak ten we mnie. Siemasz, siemasz, cześć. Znów te same mordy, ten sam plac i tylko hip-hop hobby. Wciąż mieszkam tam, zaraz znikną drogi, znikną perspektywy. To już kolejnych kilka lat, jak tu wypruwam sobie żyły. Spod nóg mi znika świat, patrz jak znika ta. Jestem smutny, gdy świta, nawet prawda wita, awe. Jesteśmy kwita z rapem, chyba lat przybywa, czasem myślę, wiesz kochanie, może ty ze mną razem znikniesz, mogę pokazać ci coś więcej niż hajs, pokazać ci to miejsce wcale niedaleko, tak, im jest trudniej, ciężej, jestem bliżej i tylko twój uśmiech pcha mnie do przodu i znów myślę.
Żałuję dziś.
Tyle chwil,
Wszystko przepadło.
te same myśli.
Myślę, ile tu jeszcze zostało.
Ty dasz mi siłę,
Będzie lepiej. Czasy mamy ciągle niezłe.
My wciąż w pogoni za lepsze jakość życiem.
Mam rodzinę, mój ojciec więcej musi płacić znów na rodzinę. Za chwilę straci luz, straci wóz, łatwo stracić siłę. Wszystko trafił, szukam pracy znów, ale nikt mi nie zapłaci tyle, żebym mógł senne marzenia, słodkie marzenia spełnić, cenne marzenia, własny dom, własna ziemia, cennik. Niektórzy mają w pracy luz, tacy już mają rodzinę. Ja znam godziny i znam błędy, znów sam chodziłem tu po parku. Sam, parę browarków, spacer, Walkman, bębny, daleko od popartu. Kolejny patent pewny, spacer z rapem i znów zaciskam zęby, gram jak potrafię, ale
Żałuję dziś.
Tyle chwil,
Wszystko przepadło.
te same myśli.
Myślę, ile tu jeszcze zostało.
Ty dasz mi siłę,
będzie lepiej.
Czasy mamy ciągle niezłe.
My wciąż w pogoni za lepsze jakość życiem.
Co trzyma los w zanadrzu? Los gna nas w przód. Chciałbym z tobą tam stać w parku i mieć parę stów. Chciałbym, no bo coś od startu to jest żaden plus. A w naszym przypadku to jest raczej cud. Raczej nie spełnię snów z rapem już, raczej przepraszam, ale wyjeżdżam znów latem. Znów wyjeżdżam z rapem, wiesz, znów w tym łapię puls i może za rok będziemy już mieszkać razem. Już wiem, tamten czas minął bezpowrotnie. Kolejne dni idą z kolejną zimą, mróz za oknem, z kolejną zimą znów samotnie. Nie, popłynąłbym z tym wiem, dziś mam inny okręt, gdzieś, dziś mam inne opcje w nim i tylko chciałbym móc powiedzieć, tamte dni są obce mi, nie jestem chłopcem dziś, nie jestem dawno. Przyszłość, licytacja, którzy więcej zgarną, to wszystko.
Żałuję dziś.
Tyle chwil
Wszystko przepadło.
Te same myśli.
Myślę, ile tu jeszcze zostało.
Ty dasz mi siłę, będzie lepiej.
Czasy mamy ciągle niezłe.
My wciąż w pogoni za lepszą jakość życiem.